No to zaczynamy. Witamy, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym programie Śledź, Zlew i Lodówka, nasza cotygodniowa lista kabaretowa. No to zaczynamy od miejsca trzeciego. Grupa Paramount i sketch Zmiana nazwiska. Brawa.
Janina, słuchaj, u mnie wczoraj była kobieta, która nazywała się Smaruj. A przyszła do faceta, który nazywa się Rogala, nie? Rozumiesz? Ona teraz jest Smaruj Rogala. No co zrobić? Tak ludzie mają.
Dobry.
Słuchaj, muszę kończyć, mam petenta, cześć.
Dzień dobry, mogę pana nazwisko zmienić?
Tak, bardzo proszę, tu proszę sobie usiąść to tutaj. To może przejdźmy od razu, pańska godność.
Hitler.
Przepraszam pana bardzo, ale wie pan, bez wąsika nie poznałem. Proszę przykładać dowód. A w ogóle nie jest panu za ciepło? Powinien sobie pan zdjąć ten sweterek i obwiesić. Tam jest wieszak!
Co pan, że wszystkich sobie tam jaja robi?
Nie, nie, z Konopnickiej nie. Proszę przekazać dowód. Yy. Yy, może na początek, yy, czy pan mówi po angielsku?
Tak, umiem.
To przywitajmy się na początek, żeby było miło. Ja jestem Bartek.
Hi, Bartek?
Hi Hitler. Yy, pan się nazywa Hitler Alfons?
Tak, tak się nazywam.
Pewnie masa ludzi myśli sobie z pana jaja robić. Gdzie tam masa? Rzesza!
O, długo to będzie trwało?
Nie, nie, niedługo, nawet pan nie zdąży zająć Czechosłowacji. No już tak, szybciutko, szybciutko. Nazwisko.
Hitler.
Imię.
No co pan czyta pan przed chwilą?
Ja wiem, ale to jest bardzo śmieszne. Imię. Ja się nie pytałem o zawód, tylko imię.
Alfons. No co pan, no?
Was? No dobrze, już tak szybciutko, szybciutko. To może przejdźmy. Jakie pan by chciał mieć swoje nowe nazwisko?
No myślałem nad dwoma.
To bierz pan Stalin, no.
Pan pisze Kowalski.
Stalin Kowalski, mocne, bardzo mocne.
Pan pisze Malinowski.
Pisze mało.
No co pan, no?
Hi Hitler. Dobrze, to już przejdźmy. Wie pan co, jak pan nie wie, czy pan chce być Kowalski czy Malinowski, to niech pan przyjdzie jutro, ale powiem panu, że no, nie ma pan lekko.
Pan, pan nie wie, co pan mówi, a w robocie to życia nie ma.
A kim pan jest z zawodu?
Grabarzem.
To rzuć pan to w cholerę i rób pan na rumuńską bandę.
A co to jest rumuńska panda?
Wychodzisz pan na ulicę, klękasz, wystawiasz rękę i wołasz: panda, panda.
Gdzie jest pana przełożony?
Na froncie.